18 najczęstszych błędów popełnianych przez inwestorów bądź ludzi, którzy chcą zostać inwestorami. Błąd pierwszy: brak pomysłu na kupione mieszkanie. Co ja przez to rozumiem? Czyli kupujemy mieszkanie, wydaje nam się, że ono jest tanie, <clears throat> ale nie myślimy, co my z nim zrobimy. Czy je sprzedamy, komu je sprzedamy, jak je wyremontujemy, jak je możemy podzielić, czy chcemy je na wynajem, dla kogo na wynajem, czy dla studenta, czy dla rodziny. No bo ktoś, kto jakby, nie wiem, na przykład pracuje w korporacji i zarabia dobre pieniądze, no to może poczytać jakieś tam książki, pójść na jakieś tam szkolenie, posłuchać o branży nieruchomości i powiedzieć, kurde, ja też chcę kupić nieruchomość. No i przeczytasz, że kupić tanio to dobrze, nie? No i to jest prawda, zgadzam się z tym. To jest kluczowe, kupić tanio, ale drugą kluczową rzeczą jest lokalizacja i też target tego klienta. No bo jeśli my kupimy na jakichś obrzeżach bądź z wadą prawną mieszkanie, no to co z tego, że my kupimy tanio, jak nie będziemy mogli wyprostować tej wady prawnej, bądź długo będziemy ją wyprostowywać i nasza stopa zwrotu tak naprawdę będzie nieopłacalna, bądź nikt nie będzie chciał kupić tego mieszkania, bo będzie w jakiejś obskurnej dzielnicy, gdzie nikt nie będzie chciał mieszkać, gdzie są mieszkania na przykład same tylko komunalne. Więc ja myślę, że pierwszą rzeczą powinniśmy przy kupnie nieruchomości, jako doświadczeni inwestorzy bądź niedoświadczeni, bo wiadomo, że jak mamy to doświadczenie, to patrzymy na te różne aspekty, zastanowić się, po co je kupujemy, zanim je kupimy. I właśnie o to chodzi, żebyśmy się nie zastanawiali po kupieniu tej nieruchomości, kto jest jego nabywcą, bo wtedy już może być za późno trochę, prawda? Już wtedy będziemy się zastanawiać, głowić i zamiast bawić się tym i obracać sobie tymi nieruchomościami, bądź czerpać z tego pasywny dochód, będziemy mieli bardzo dużo problemów trochę emocjonalnych, bo będziemy podchodzili do tego emocjonalnie, bo to jednak są nasze środki, które my inwestujemy, a chcemy, żeby one na nas pracowały i nie chcemy mieć z tym problemów, prawda? No i wtedy jakby po tych latach zabawy z tym nieruchomością, która nie jest w dobrej lokalizacji, może się okazać, że wcale inwestowanie w nieruchomości to nie jest dobry biznes, bo się nie zwraca. Później dużo ludzi, którzy nie specjalizują się w branży nieruchomości, mówi, że inwestowanie w nieruchomości to nie opłaca się po prostu. Ja kupiłem kiedyś i nie zwróciło mi się. Po paru latach udało mi się je sprzedać i straciłem jeszcze na tej sprzedaży, bo nikt nie chciał tego kupić, więc musiałem zjechać z ceny.
No ale nie pomyślał, że to kluczowe w tym było lokalizacja, lokalizacja i też target tego klienta, nie? Bo jakbyśmy kupili mieszkanie w dobrej lokalizacji, w dobrej cenie, no to też dobry klient by nam zapłacił za to. Jak byśmy kupili, też sprawdzili, porozmawiali z jakimiś osobami z nieruchomości, że trzeba uważać na jakieś tam wady prawne, sprawdzać księgę wieczystą. O takich rzeczach, którzy jako niedoświadczeni inwestorzy możemy wcale nie wiedzieć. Bo mi samemu na początku takie same błędy popełniałem, że czegoś nie sprawdziłem. Człowiek się uczy jednak na tych błędach i najczęściej też się uczy na błędach swoich, nie? Fajnie się uczyć na błędach czyichś, ale nie zawsze tak jest po prostu. Dlatego jakby myślmy przed zakupem nieruchomości, co chcemy z nią zrobić. A jeśli nie wiecie do końca, co chcecie z tym zrobić, macie środki do zainwestowania, no to jakby możecie się do nas odezwać, my dla Was zajmiemy się obsługą prawną tym, jak coś znajdziemy nieruchomość poniżej ceny rynkowej, doprowadzimy to do stanu, który powinien być, sprzedamy tą nieruchomość, czyli obrócimy Waszym kapitałem, bądź przystosowujemy Wam taką nieruchomość do najmu, pomożemy Wam wybrać lokalizacyjnie i od razu spersonalizujemy plan działania pod Was. Czyli indywidualnie podejdziemy, że Wam zależy na tym, na tym, na tym i na tym, żeby pasywnie pracować i wtedy dostosowujemy najemcę i klienta na to Wasze mieszkanie. Zapraszamy do współpracy. Daniel Makowski, Champion Invest.